1 stycznia rozpoczęła się polska prezydencja w Radzie Unii Europejskiej. Wszyscy eksperci są zgodni, że Polska ma tu ogromną rolę do odegrania i może wytyczyć priorytety i kierunki polityki unijnej na najbliższą kadencję. Jest to dla nas niepowtarzalna szansa na nowe otwarcie dyskusji o bezpieczeństwie zdrowotnym, które tak bardzo wpisuje się w przewodnie hasło polskiej prezydencji „Bezpieczeństwo Europo”. Czterema ogłoszonymi przez Ministerstwo Zdrowia priorytetami są: profilaktyka i promocja zdrowia, zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży, cyfrowa transformacja opieki zdrowotnej, bezpieczeństwo lekowe. Wszystkie są odpowiedzią na największe bieżące wyzwania zdrowotne w Unii Europejskiej i wszystkie jako innowacyjna branża będziemy wspierać. Żyjemy w czasach, gdy w kontekście wojny na Ukrainie i globalnej sytuacji na świecie bezpieczeństwo nabrało jeszcze innego znaczenia. Zdrowie jest jednym z 7 filarów poczucia bezpieczeństwa Europejczyków. Wymaga zatem działań, które usprawnią działanie systemów ochrony zdrowia, poprawią kondycję zdrowotną społeczeństw oraz dadzą mocny impuls do rozwoju badań nad innowacjami, zwiększając konkurencyjność Europy i Polski. Wierzę, że mamy wiele do zaoferowania i że polska prezydencja odniesie sukces i wytyczy kierunki rozwoju Unii Europejskiej oraz wzmocni jej bezpieczeństwo na lata. Przed nami 6 miesięcy spotkań, debat, konferencji i wielu innych inicjatyw, które będą się toczyły wokół priorytetów prezydencji. Zapewne podczas wielu z nich się spotkamy. Życzę zatem Państwu i sobie, aby była ona jak najbardziej konstruktywna i realnie przyczyniły się do zmian, które poprawią nasze bezpieczeństwo zdrowotne.